Bruzdy wargowo-nosowe są o tyle specyficzne, że w jeden dzień ich nie masz, na następny dzień rano możesz się obudzić i one są. Dodatkowo są na tyle paskudne, że one po prostu potrafią dodać nawet kilka lat. A ja w tym materiale zdradzę Tobie, jak w przyjemny sposób możesz sobie poradzić z tymi bruzdami tak, żeby albo je zniwelować, albo żeby zapobiegać się ich pojawianiu. Ja nazywam się Pani Bossa i na tym kanale testuję, doradzam, podpowiadam kosmetyki, jak i również zdradzam, jak w przyjemny i naturalny sposób możesz zadbać o swoje ciało i o piękny wygląd twarzy. Zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, żebyś na bieżąco była ze wszystkimi materiałami, które pojawiają się na kanale i zostaw kciuk w górze, tak żebym widziała, że oglądasz ten materiał i żeby większa ilość osób mogła go obejrzeć. Zanim przejdziemy do masażu, to dwa słowa na temat bruzd muszę powiedzieć, a przede wszystkim muszę wyjaśnić, skąd one się biorą i jakie czynniki mogą powodować to, że te bruzdy się pojawiają. Mianowicie jest kilka tych czynników. Jednym z czynników jest budowa twarzy. Osoby, które na przykład mają bardziej zarysowane kości policzkowe, bardziej uwydatnioną tą część twarzy, bardzo często mają delikatną brodę, wąską właśnie brodę i bardzo delikatną żuchwę. Bardzo często właśnie u tych osób mogą się bardziej od, odciskać i uwidatniać właśnie bruzdy wargowo-nosowe. Ale również czynnikiem, który może wpływać na pojawianie się tych bruzd, jest na przykład podłoże genetyczne. W genach już mamy to, że nawet już u bardzo młodych osób wcześniej mogą pojawiać się i bardziej zarysowa- zarysowywać bruzdy wargowo-nosowe. Ale czy to oznacza, że nic z tym się nie da zrobić i nic nie można z tym zrobić? Nie, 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 nie. Oczywiście, że tak. I właśnie dla tych osób to jest sygnał, że im wcześniej zaczną pracę ze swoją twarzą i pracę z tym obszarem, tym lepiej, bo te bruzdy nie będą się pogłębiały, no i z biegiem czasu nie będą coraz bardziej widoczne. Tak więc jak najbardziej w naturalny sposób, jak najszybciej trzeba właśnie zacząć działać z tymi bruzdami, tak żeby z-, wypłycić je i żeby rozluźniać te napięcia, które się tutaj pojawiają. Kolejne czynniki, które mają wpływ na to, że bruzdy się pojawiają na twarzy, tak jak wspomniałam, czasem jest tak, że wieczorem kładziemy się spać i w jeden dzień tej bruzdy nie ma widocznej, a na następny dzień rano się budzimy i ta bruzda nagle jest. I pytanie skąd? No i właśnie odpowiedzią jest to, w jaki sposób śpimy. Bardzo często u osób, które śpią na boku, ta bruzda może się bardziej uwidatniać i może właśnie po nocy się pojawiać i to jest tak zwana zmarszczka senna. Ponieważ jak na boku leżymy i tą poduszkę, głowę przyłożymy do poduszki, no to napinamy tutaj mięsień, zduszamy wszystko to w tej okolicy policzka na, na jednej części twarzy. No i to wszystko potem powoduje napięcie mięśnia i tak jak wspomniałam, rano się budzimy, podnosimy twarz z poduszki i ta bruzda wargowo-nosowa jest wtedy bardziej widoczna. Tak więc jak sobie z tym poradzić? No najlepszym sposobem byłoby nie spać na boku, a spać na plecach, <laughs> ale tego nie jesteśmy w stanie tak naprawdę yy, kontrolować w nocy, no bo wiadomo, ale przede wszystkim właśnie wtedy z pomocą przychodzą naturalne metody, czyli masaże, o których za chwileczkę Tobie powiem i za chwilę Tobie podpowiem właśnie ten sposób, jak możesz sobie rozmasowywać te napięte mięśnie, które się pojawiają po nocy. No i jeszcze jednym czynnikiem, o którym warto tutaj jest wspomnieć, to jest właśnie napięty mięsień, ale napięty mięsień na przykład policzkowy i osób, które bardzo mocno zaciskają szczękę. Często to się zdarza właśnie w stresowych sytuacjach. Ja jestem taką osobą, gdzie jak się bardzo mocno denerwuję, to bardzo mocno zaciskam zęby. Raz, że pojawia się ból tutaj szczęki. Dwa, mocno wtedy są napięte mięśnie policzkowe. I co za tym idzie właśnie przy napiętym mięśniu policzkowym, kiedy on jest napięty, zarysowują się właśnie bruzdy wargowo-nosowe, czyli stres i napięcie mięśni również może powodować to, że ta bruzda jest bardziej widoczna. Tak samo u osób o bruksizm, tak? Bardzo często, bardzo dużo osób, nawet czasem nieświadomie, w nocy bardzo mocno zaciska zęby i to też właśnie może powodować pojawianie się tej bruzdy. Co za tym idzie, warto też pracować nad tym obszarem tutaj szczęki, żeby rozluźniać te napięcia, tak? Czyli przede wszystkim dbać o bruzdę, ale też o y, rozluźnienie napięć szczęki. Dajcie znać, czy, daj mi znać, czy może Ty jesteś właśnie osobą, która cierpi na bruksizm, ty, która właśnie w stresowych sytuacjach zaciska mocno szczękę i czy interesowałby Cię taki materiał, żeby pokazać, jak właśnie pracować z tym obszarem. Dobrze, w teorii chyba wydaje mi się, że nie ma tak naprawdę sensu więcej się rozgadywać, no bo teorią nie jesteśmy w stanie zniwelować tych bruzd wargowo-nosowych, tak więc przejdźmy do praktyki i do tego przyjemnego masażu, który chcę Tobie pokazać. Więc tak, zaczynając masaż, zaczynamy bez użycia żadnej oliwki, bez użycia kremu i na sucho będziesz wykonywać tak zwane mm, oszczypywanie, szczypanki, szczypawice, jak zwał, tak zwał. Po prostu na linii bruzdy wargowo-nosowej palcem wskazującym i kciukiem tak delikatnie oszczypuj tutaj to miejsce przez kilka sekund. Ma to za zadanie wstępnie rozgrzać te tkanki, które się tutaj znajdują, jak i również ma za zadanie rozluźnić napięcie właśnie tego mięśnia w tej okolicy oraz usprawnić przepływ krwi i limfy, co jest bardzo ważne właśnie podczas rozluźnienia mięśni i podczas pracy nad, nad mięśniami.
Może się pojawić zaczerwienienie oczywiście w tej twarzy, przy, w tym <laughs> miejscu na twarzy przy takim yy, oszczypywaniu, ale to jest całkiem normalne i nawet wskazane, bo to oznacza, że te tkanki są rozgrzane. Dwa słowa jeszcze. U niektórych osób te bruzdy wargowo-nosowe albo się kończą przy kąciku ust, a nie, u niektórych trochę zachodzą poniżej kącika ust na tak zwane marionetki. Tak więc nie pomijajcie tutaj y, tych okolic i te ćwiczenia, które dzisiaj pokazuję, to tutaj też będziecie wykonywać właśnie w tej dolnej części poniżej kącika ust. Ja będę pokazywała od kącika ust wyżej, ale jeżeli Twoje bruzdy wargowo-nosowe zarysowują się trochę niżej, to tutaj oczywiście z tym obszarem też możesz poćwiczyć. Ok, po oszczypaniu, które wykonałaś, przechodzimy do masażu, ale tutaj już będzie potrzebna oliwka. Albo możesz oliwkę sobie nałożyć na całą twarz, albo po prostu yy, naoliwić, o tak, naoliwić palce, tak żeby po prostu był poślizg, yy, żeby, yy, żeby było łatwiej rozmasować te części. Ok. Drugi masaż, który będziemy wykonywać, wykonujemy za pomocą środkowego palca i palca wskazującego. To jest tak, tak zwane rozcieranie miejsca właśnie bruzdy wargowo-nosowej, czyli od kącika ust w kierunku kącika nosa. Wykonuj ten masaż z lekkim naciskiem, idąc w górę, a w dół ten nacisk zmniejszamy. Jeżeli masz mocno napięte te mięśnie tutaj, to możesz odczuwać taki lekki, e, lekki ból. To jest całkiem normalne. Pamiętaj o tym, żeby dostosować e, nacisk w trakcie masażu do swoich odczuć. O tym też mówiłam w poprzednim moim materiale, w którym pokazywałam, jak pracować z lwią zmarszczką. Zapraszam Cię bardzo serdecznie też do tego materiału, ale każdy masaż, jaki będziesz wykonywać, musisz tak naprawdę dostosować do swoich odczuć i do tego właśnie, e, jakie są reakcje i jaki jest ból przez siebie odczuwany. Ok, czyli było oszczypywanie, było rozcieranie bruzdy i teraz kolejny, kolejny nasz ruch. Przy bruzdach wargowo-nosowych też jest bardzo ważne to, żeby rozmasować okolice wzdłuż nosa. Z tego względu, że tutaj również pojawia się przykurcz i ten przykurcz może wywoływać właśnie napięcia dalszych mięśni i pojawienie się bruzdy wargowo-nosowej. Tego przykurczu niekoniecznie musisz czuć, on jest nieodczuwalny przez ciebie, ale warto zawsze rozmasować też przez chwilę chociaż tą okolicę. I to bardzo prosty sposób, czyli dwa palce wskazujące spotykają się i rozmasowujemy. Jeden palec idzie w jedną stronę, drugi palec w drugą, czyli jeden palec idzie w stronę kącika oka, a drugi palec idzie w dół nosa. Ja oczywiście przy tych wszystkich masażach gadam, bo muszę <laughs> trochę pogadać, ale bardzo fajnie by było, gdybyś Ty pamiętała, żeby w trakcie masażu właśnie nie wykonywać jakichś dodatkowych czynności, nie mówić do nikogo z tego względu, że w trakcie mówienia dodatkowo napinane są mięśnie. A w trakcie masażu jest bardzo ważne to, żeby te mięśnie były jak najbardziej rozluźnione. Tak więc nie bierz przykładu ze mnie i nie gadaj w trakcie masażu. I wracamy z powrotem na naszą e, linię bruzdy wargowo-nosowej. Palcami wskazującymi raz przy razie, jeden palec kieruj w jedną stronę, drugi palec w drugą stronę. Rozluźnij napięcie, które właśnie powstaje w, na linii bruzdy wargowo-nosowej. Czyli tak jak jest bruzda, jeżeli idzie tutaj pod kącikiem ust, to już zaczynaj tutaj rozluźniać te napięcia. Jeżeli idzie tylko od nosa do kącika ust, to od kącika ust raz przy razie, krótkie takie rozciąganie tego, tych tkanek, tego mięśnia i do góry, i do dołu. W jedną i w drugą stronę wykonuj ten ruch. Ok, tutaj jednocześnie nie jesteśmy w stanie masować jednej i drugiej strony. Tak samo w tym rozluźnianiu przy kurczu właśnie wzdłuż nosa też nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Tak więc pamiętaj, że najpierw rozmasuj jedną stronę, potem drugą. Albo możesz cykl całych wszystkich ruchów, które Tobie będę pokazywać w tym materiale, wykonać najpierw na jednej stronie, a potem od samego początku do samego końca drugą stronę rozmasować. To już od Ciebie zależy. Albo naprzemiennie masować, albo najpierw jedna strona w całości, potem drugą stronę w całości. Ok, i tak naprawdę ostatni ruch, który już będziesz, będziemy robiły w trakcie tego masażu, to jest ruch fortepianowy, czyli paluszkami wykonujesz taki ruch. Albo może być tak, że od razu załapiesz bardzo szybko ten ruch, albo po prostu trochę czasu i trochę wprawy będziesz potrzebowała, ale ćwiczenie, ćwiczenia, ćwiczenia, regularnie wykonywane masaże na pewno spowodują, że za chwilę będzie ten ruch swobodnie wykonywany. Tak więc tak, jedną rękę przykładamy wzdłuż linii bruzdy wargowo-nosowej, a drugą ręką wykonujemy ten ruch fortepianowy. I wykonując ten ruch fortepianowy, licz sobie do dziesięciu, a później przyciągamy wzdłuż policzka, tak pod kością policzkową sobie palce. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i przeciągamy.
I parę razy, około sześciu razy możesz powtórzyć ten ruch, możesz osiem razy, w zależności od tego, jakie są Twoje odczucia, czy palce jeszcze Ci pozwalają na to, żeby wykonywać ten ruch dłużej. Możesz się bawić. Za jednym razem może to być sześć powtórzeń, za innym razem może być, mogą być to cztery powtórzenia. Ja myślę, że już jesteś w stanie zauważyć, jeżeli wykonujesz teraz te ćwiczenia razem ze mną, że ta strona, którą rozmasowałaś, już inaczej wygląda niż ta druga strona, ale też przede wszystkim jest zupełnie inne odczucie, takie odczucie rozluźnienia tych mięśni, tego, że fajna praca została wykonana z tymi mięśniami. Dlatego jest tak ważne, żeby jedną i drugą stronę rozmasowywać, ale fajne jest to, że już od razu możesz poczuć tą różnicę. I to już wszystko, jeżeli chodzi o podpowiedzi na temat bruzd wargowo-nosowych. Masaż nie jest skomplikowany, wydaje mi się, że jest przyjemny, czyli dla mnie jest przyjemny. Dlatego też zostaw w komentarzu informację, jakie są Twoje odczucia właśnie po wykonaniu takiego masażu, jak Tobie się podoba ten masaż. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Koniecznie zostaw w komentarzu informację, jakie jeszcze materiały chciałabyś, żeby pojawiły się na moim kanale, jakie filmiki z jakimi podpowiedziami chcesz, żeby się pojawiły. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy filmik i masaż, który wykonałyśmy, to zostaw kciuk w górze, jak również jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to wciśnij subskrybuj i zapraszam Cię też bardzo serdecznie do obserwowania mojego profilu na Instagramie. Nazwa jest taka sama jak na YouTubie, czyli Małpa Pani Bossa, bardzo łatwy sposób mnie znajdziesz. Dziękuję Ci jeszcze raz za dzisiejszy wspólny masaż i do zobaczenia za tydzień.